O, dzień dobry. No i właśnie poranek. No, słyszeliście, co wczoraj Krzysztof, jak on na mnie filmy jakie okrutne nagrywa, głupoty gada. A o, Paulinka przyjedzie niedługo do Polski na spotkanie ze mną. Wtedy porozmawiamy. Ja już rozmawiałem z dzielnicową. Nie ma żadnego problemu, że po prostu wyjadę sobie. Tylko to będzie to spotkanie, sam mówiła, chcę zobaczyć, ale ogółem ja ci powiem, że jak on też na twój temat się wypowiadał, po prostu, że zadzwonisz do mnie, napiszesz, że w Polsce jesteś, przyjedziesz do Białegostoku, do Carrefoura, tutaj jest parking, czy gdzieś, ale trzeba, bo zaraz będą wyłapywać, a tylko nie trzeba mówić, ja nie będę mówił, kiedy to będzie, a jak nie, to powiesz, to ogółem, bo jak on ludzi nie szanuje, przez trzy lata mu płaciłem za światło, święta, nie święta, całe te wszystko po prostu mu, ja nie muszę te pieniądze wydawać, które ja zarabiam, ja zarabiam sobie. Może przyjdzie wreszcie pora taka, że po prostu jak tak on nagrywa na mnie, to zostanie sam. Mi on nie jest potrzebny. Ja w każdej chwili temu ja mogę się wyprowadzić, ponieważ była pielęgniarka, pokazała mi zdjęcie, tyłek mu się ogółem zagoił, a on teraz mi tak dziękuję. Byłem w sądzie, kupiłem garnitur, chcieli go ogółem zabrać do T P S-ów, Czy na jakieś leczenie, czy zamknąć do choroszczy. A on powiedział, że będzie, będzie się starał, że ubezwłasnowolnić mnie. <laughs> Ciekawym jakim prawem. Ja co miesiąc płacę podatki. Ja nie wiem, czy on kiedy... No, jeden samochód, mogę powiedzieć, jeden samochód właśnie stoi. Ten Passat, co mu kupiłem, co ogółem dobrze dzięki mnie to tak się ogółem stało, że po prostu... A chcę powiedzieć, przyszło też, że mam ogółem posiłkowym świadkiem być. Takiego czegoś nic nie piszę do sądu. Ja nie będę za to odpowiadał. On był kierowcą, nie sąd sam decyzję podejmie. O, muszę wczoraj, bo jeździłem, musiałem jechać do banku, bo kartę zgubiłem, ale ona jest już zablokowana. Przyjdzie nowa karta. No i ogółem, a wczoraj byli też widzowie. Wczoraj słyszeliście. No, dzieci się bawią tam, bo tam jest ten zabaw. Ja ten plac zabaw tego nie zbudowałem, to miasto zbudowało. Co jeszcze mogę powiedzieć? No byli, o, też pozdrowię jeszcze raz. Dwie Yamahy. Chcieli mnie też zabrać. Mogę. A mówię, ja tutaj w domu będę, bo zaraz będzie, jak to Krzysztof, nigdzie nie można wyjść. Ja bardzo jestem zadowolony, że byłem dzień w Białegostoku. Bo tyle ludzi mnie zobaczyli z Białegostoku, nie tylko. Też spotkałem i znajomych. Chcieli porozmawiać. Tam żadnego alkoholu nie było. Napoje takie, pamiętam z lodówki, coś, taki ten, y, blaszka i całe to się takie chłodzące, jak, jak gorąco było.
A patrzę na niebo. To on nie sprząta. On tutaj nic nie robi. Tu Andrzej, ten co no ma kosiarkę, ma całe to wszystko. Co mu ciężko? Święty pamięci łoś był to mu drzewo robą. Ja pokazywałem, ja robać potrafię. Ja nie będę tutaj. Ja o wczoraj widzieliście, podkuszałem. Wcześniej tutaj pomyłem całe te wszystko, tak samo na tym. A on się ogółem kąpał. To po prostu tyle nawalił wody w łazience, że po prostu jak szedł, to ślady całe takie błoto było. A siostra to mówiła już wcześniej, trzeba poodkurzać. To ja wczoraj wyjąłem, zacząłem sam z mojej strony odkurzać całe te wszystko. On jaki tam śmietnik u siebie zrobił. Dałem mu, nie odkurza sobie. Ja nie jestem dla niego jakimś pochołkiem, żebym mu swoje brudy. I tak to jest właśnie. O, sobie przejdę się. Zobaczyć. Tak to właśnie jest. A, samochód jego. <laughs> Śmiechu warto.
Hm. Tego nie będę podnosił. To na niego piszą. Sami widzieliście, jak on wczoraj. A Jacek nie powinien takich filmów wrzucać na Mleczny Człowiek. Oglądaj te, ten Mleczny Człowiek. Jakie on filmy na mnie wrzuca. To się zakończy właśnie. Tutaj. Ja tutaj nic nie będę robił. Ma swoje lata, a nie po prostu. On sobie myśli, że, że znalazł jakiegoś frajera, żeby, żeby się znęcać psychicznie nade mną. Czasami widzicie, jakie on filmy, jakie głupoty on gadał, jak on, ile ludzi obraża. To on jest psychiczny, chory człowiek. Ja nigdy w życiu, sami widzicie, jakie ja filmy sam nagrywam. A wczoraj właśnie ten film, a to od razu usunąłem. To ostrzeżenie tylko dostałem, to zaraz to zniknie. Tam nic się nie działo. Po prostu ktoś mi wysłał film, że kobieta czarna y, w biustonoszu była i się w majtkach. Ale zobaczyłem ten końcowy urywek i po prostu weszłem od razu na komputer i od razu usunąłem ten film. I ogółem przepraszam YouTube za ten po prostu, bo ktoś już planuje znów coś narobić. No, miłego dnia wam życzę. A pokażę, to teraz nagram, a pokażę. Mam, kupiłem wcześniej sałatkę warzywną. Będę jadł sałatkę warzywną, kotleta Mielonego z babką ziemniaczaną. Miłego dnia życzę i serdecznie, gorąco pozdrawiam Paulinkę i synka, wspaniałego człowieka, na pewno wyrośnie. I pozdrawiam całą ekipę pracowników, którzy pracują w tym zakładzie. Szkło, szkło robią i szyby. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. Pozdrawiam jeszcze raz. Pa. <laughs> Na, na razie. Nie pa. <laughs> No pa. Jeszcze śpisz. <laughs> Zobaczysz film z samego rana, będziesz mną zadowolona.